O nie, jak do tego doszło? Odwróciłem się tylko na chwilę i wszystkie kwiaty poprzewracane. Musiał się zebrać, jak, zerwać jakiś wiatr. Ojej, co tu się stało? Wszystko się poprzewracało. Biedny pan kwiaciarz. Dzień dobry, co się, co się stało z pana kwiaciarnią? Czemu to wszystko tak wygląda? O, cześć Haniu, gdybym tylko wiedział. Musiał się zerwać jakiś mocny wiatr i wszystkie kwiaty się poprzewracały. Wszystko się porozlewało. Co ja teraz zrobię? Mam nadzieję, że kwiaty przeżyją. A, pomogę panu, nie martwi się pan. Bardzo chętnie pomogę. O, dziękuję Haniu, jest, jesteś taka miła. Myślę, że na koniec naszego sprzątania wybiorę dla ciebie jakiś ładny kwiatek. Bardzo chętnie pomogę. Gdzie mam położyć te róże? Tutaj po, powstawiaj je wszystkie do tego zielonego wiaderka. Wszystkie już pochowałam, wszystkie już pozbierałam i włożyłam do tego wiaderka. O, dobra robota. O, ale to ciężkie. Nalałem całą konewkę. Ach, kocham róże, są takie piękne. Haniu, dziękuję ci bardzo, bez ciebie bym sobie nigdy nie poradził, do jutra bym to wszystko sprzątał. Teraz wybierzmy dla ciebie jakiś ładny kwiatek. Chciałabym jakiś kwiatek dla mojego przyjaciela Dawida, bo ostatnio jak chciałam mu podarować kwiatek, to ach, długa historia. No dobrze, także tutaj proszę dla ciebie róża dla twojego przyjaciela. Piękna, herbaciana róża, na pewno mu się spodoba. Mm, też tak myślę. Jest przepiękna. Dziękuję bardzo. Mam najpiękniejszy kwiat od najpiękniejszego, z najpiękniejszej kwiaciarni w miasteczku Playmobil. Dziękuję panu bardzo. Do widzenia. Do widzenia, Haniu. Pozdrów rodziców i wracaj bezpiecznie do domu. Dobrze, pozdrowię, do widzenia. Ostatnim razem, jak chciałam dać różę Dawidowi, to... A, a zresztą wiecie, ale dzisiaj będzie lepiej. Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku, że pogodzimy się. Cześć, Dawid. Mam coś dla ciebie.